To co to za impreza jest?
To jest piknik integracyjny. Dla Lenki jedziemy, charytatywnie pomagać. No i chłopaki, jak to offroadowcy, mają miękkie serca, przyjechali się pobawić.
Ale za to twarde opony.
Ale twarde opony, duże koła. Więc miało być lajtowo, a widzę, że jednak ciśnienie jest. Jak z doświadczenia mnie nikt już nie przekręci. Ty, ja wiem, że zawsze ciśnienie będzie, nie?
No kurde, raczej.
Ty, wszyscy mówią, ty, nie, to tylko zabawa. Ty, nie, normalnie jedziemy pobawić się. A za chwilę ty, na odcince.
Na ile spuszczasz?
1,6.
Czyli na oko.
Dokładnie. Ale będzie dobrze.
Miało być 1,8.
Ale zmieniam decyzję co chwileczkę.
To zrób 1,7.
Zrobię 1,7, tak po środku.
Jakie nastawienie?
Bojowe.
No i dobrze.
Bojowe, bojowe.
Bojowe.
Będzie dobrze. Wygramy to.
Wygracie ten rajd.
Tak, my w ekstremie.
Czujemy to w moczu.
No, w ekstremie, jeepem.
Tak, no ale mamy wyciągarkę, to chyba damy radę.
Ale działa?
Nie, ale jest.
Ale jest.
Najważniejsze. Najważniejsze, że jest.
Klasa turystyk. Przeciągnij sobie w razie, byś musiał jeszcze. No. Żeby sobie sięgnął.
Co to robimy?
Patent. Żeby Jasiu się nie skaleczył, wiesz? Będę miał jeszcze chopa na sumieniu. Patent Karola.
Jak coś głupie wygląda, ale działa? Wcale nie jest głupie.
Dokładnie.
Nastawienie?
Panie, panowie, zapraszamy na główny plac. Lody i odprawa.
Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, zebraliśmy się tutaj, żeby wspomóc tak finansowo leczenie Lenki, ale też żeby zrobić to w naszym stylu. To znaczy poorać, pobawić się, a wiecie, że my to znamy najlepiej, słowo pomoc, tak? No, nieraz byliśmy w potrzebie, musieliśmy komuś pomóc lub komuś my potrzebowaliśmy pomocy. Słuchajcie, jest na tym placu, na żwirowni rozmieszczone 100 pieczątek.
Robicie wszystkie pieczątki, które możecie zrobić, które dacie radę. Pieczątki mają trzy klasy punktacji. Pieczątka za jeden punkt jest oznaczona kolorem niebieskim. Pieczątka za 3 punkty ma oznaczoną chorągiewkę w kolorze biało-czerwonym. A pieczątka taka ekstremalna za 5 punktów, one są naprawdę trudne, jest oznaczona kolorem żółto-czarnym. Co, Romek? Słuchajcie, takimi punktami odniesienia na całej tej żwirowni są takie czerwone punkty. Takie kropeczki, dekle, można powiedzieć. Jak dojedziecie do tej pieczątkowni, jak tam się odwrócicie, widać na drzewie taki czerwony punkt. Widać go bardzo z daleka, to tam w tamtym miejscu jest jakieś skupisko po prostu pieczątek. Gdy pilot tam będzie, zobaczy wszystkie inne pieczątki. Zbieracie wszystkie, które dacie radę. Nie ryzykujcie też za bardzo, nie? Chodzi o bezpieczeństwo. Pierwsze pojedziemy za Romanem, za flagą, wszyscy po kolei się ustawicie, pojedziemy na OS. OS to jest odcinek techniczny, który jest za tamtymi budami i tam w kolejności będziemy startować.
Tak, dokładnie to jest to. Pamiętajcie, bo widzę, że są seryjne auta, a tam tak ten drucik z ósemki pręta to jest, służy raczej do holowania, nie do szarpania. To także bardziej tu bym kinetyki i hak z tyłu, nie? I wtedy wyciągać, bo wiadomo, tam jest ten, mówię, ten drucik to do holowania, a nie do szarpania. Także też patrzmy na to, jak coś się stanie, nie wiem, no ktoś przejedzie taki tam ten kijek z pieczątką, to zgłaszajcie od razu do nas, podjedziemy, wymienimy. No i patrzcie też jeden na drugiego, żeby nie kombinować, mamy się bawić, a nie oszukiwać, żeby to było fair play też.
Jak oceniasz trasę?
Pierwszy rajd. Trasa jest... Jednym słowem. Oby tak dalej.
Naprawdę.
Pierwszy i nie ostatni.
Chrzest bojowy ma klucz.
Mamy.
Dobra, gdzie jest następny? Ja się pomyliłem, ja w turystyku wystartowałem, a ja Extreme lecę, kurwa.
Zawsze jest ekstrem.
Bez K. To się wytnie.
Jak po wykrzyżach?
Głównie resory Mazura robotę, naprawdę.
Na styk mamy to. Tam jest niebieska jakaś.
No i Spawlok z tyłu.
Dobry pilot.
Tak jest.
Najlepszy.
To podstawa.
I łącznik. Jak wrażenia?
Super. Trochę mi się kółka z kwadratami mylą.
Wy na rajd przyjechaliście czy na piknik?
Na piknik.
A słuchaj, jak ta impreza się nazywa? Przepraszam bardzo. Właśnie piknik integracyjny, także sprzęgło stygnie przy okazji.
Najpierw powoli. Jeszcze za wolno.
Czemu nie może wjechać?
Bo to Arek.
Trzeba chwilkę poczekać.
Arek jak zmieni auto na frotę, to podjedzie. Nie?
O, i to? Dobra. Ładnie. Ładną masz łopatę. Czekaj. No. Ostatnią łopatę kupiłeś sobie nową, nie? No.
Ale na samym tyle?
Blokady nie ma. Czekaj! Stój. Tak.
I co, można na raz?
Można.
Tylko trzeba chcieć.
Ty, Rada, kawałek, kurwa! Dobra! Jeszcze!
Jeszcze?
No. Dobra! Środkowy! Gdzie jedziemy do...
Afganistan! Jak było?
Bardzo dobrze. Jestem zmęczony, ale mogę być. Damy radę, trzeba zapić.
Wszystkie samochody najcięższe nasza straż utknęła. Kto reflektuje?